Ach, siemanko, witam Was w kolejnej piwnej recenzji, a właściwie na piwnej recenzji, ale nie przy recenzji. Dzisiaj recenzji nie będzie, <clears throat> za to będzie filmik, o grze, którą już recenzowałem, a mianowicie o Battlefieldzie jeden. <clears throat> A do tego będzie piwko z browaru Cornelius, które lubię. Znaczy nie piwko, tylko browar lubię. No, zobaczymy, jak się sprawdzili w tym wypadku. Podoba mi się mętność tego piwka już teraz. Zobaczymy, jak będzie dalej. A więc India Pale Ale od Corneliusa i do tego Battlefield jeden. Mm. Dobre połączenie. A więc tak, takich piętnaście porad od tego, jak rzeczywiście dobrze grać, bądź jak zdobywać dużo punktów w Battlefieldzie jeden. A więc po pierwsze, moim zdaniem ważna rzecz, bądź dowódcą i rób to, co do dowódcy należy, czyli wydawaj rozkazy. Jeżeli jesteś dowódcą, wydawaj rozkazy poprzez naciśnięcie R jeden i patrzenie na przykład na punkt, ewentualnie przytrzymasz i wybierasz z menu okrężnego. Jeżeli zaznaczasz flagę do przejęcia, jeżeli ktoś ją przejmie, nieważne kto, ktokolwiek ją przejmie, dostajesz za to punkty. Jest to ważne i tak naprawdę nie musisz być wtedy na fladze, a dostajesz za to punkty. <clears throat> Więc, więc ważna rzecz. Więc w ten sposób dowódca dostaje bardzo, bardzo dużo punktów. Drużyna, która, która ma rozkazy, dostaje więcej punktów od zwykłej drużyny, która po prostu jest sobie, bo jest. A więc bądź dowódcą i wydawaj rozkazy. Jeżeli nie masz dowódcy, jeżeli nie jesteś dowódcą, bo, bo na przykład jest dowódca inny, jeżeli wydaje rozkazy, to będzie punkt drugi. Jeżeli wydaje, jeżeli masz dowódcę i on wydaje rozkazy, to słuchaj się tych rozkazów, dlatego że masz dodatkowe punkty za wykonywanie tych rozkazów, <clears throat> czyli, czyli poza na przykład punktami, punktami za przejmowanie, masz jeszcze dodatkowe punkty za wykonywanie rozkazu i przejmowanie tego punktu. Co w wypadku, kiedy ty nie jesteś dowódcą i nie masz dowódcy, który wydaje rozkazy. Prosisz o rozkaz. Z menu właśnie pod R jeden rozwijanego wydajesz, pytasz, jest taka opcja prośba o rozkaz. Jeżeli wydasz, jeżeli dasz tą prośbę o rozkaz i nie mierzyłem tego stoperem, ale w ciągu minuty nie dostaniesz rozkazu twojego dowódcy, to ty zostajesz dowódcą. Świetny patent, wcześniej tego nie było, bądź po prostu na to może nie zwróciłem uwagi, ale wydaje mi się, że tego nie było. Jak ktoś został dowódcą, tak został dowódcą, dopóki ten dowódca nie opuścił składu. Tutaj, jeżeli poprosisz o rozkaz, po minucie go nie dostajesz, to zostajesz dowódcą, bo gra czuje, że tobie na tym zależy, więc ty będziesz te rozkazy dawał. I fajnie. I tak to powinno e, wyglądać.
I wtedy zostajesz dowódcą i po prostu ty wydajesz rozkazy, na których ty korzystasz. E, także fajnie. E, jeżeli już rzeczywiście masz ten rozkaz, to biegniesz na flagę. I tu mamy trzeci, trzeci punkt. To jak przejmujesz tą flagę, to przejmujesz ją na skraju, bo kiedy wbiegasz na flagę, masz obszar na minimapie jaśniejszy. I ten jaśniejszy obszar wskazuje obszar zasięg, tak jakby, w którym flagę można przejmować. Więc dobrze jest przejmować flagę na rogu, gdzieś daleko, na skraju tego obszaru. Jeżeli na Twoim monitorze, telewizorze pojawi się kółko z literką, to znaczy, że jesteś w obszarze przejmowania i ono się powoli zapełnia. <clears throat> Więc jak najdalej nie musisz biec pod flagę, z jak największej odległości lepiej to przejmować, dlatego że no, jest to optymalne wykorzystanie tego obszaru i wiesz, kiedy ewentualnie przeciwnik już wejdzie na obszar, wiesz, że on gdzieś tam jest. Czym to jest sygnalizowane? Jest to właśnie sygnalizowane w punkcie czwartym, a mianowicie em, nad literką A, załóżmy, flagi, e, masz taki, jeżeli jest wróg, to dodatkowy pasek nad nią zaraz, e, dwukolorowy, niebieski i czerwony. Niebieski to jest, są twoje siły, czerwony to są siły wroga. Jeżeli twój przeważa, to pasek przejmowania się zapełnia. Jeżeli wroga przeważa, no to ten pasek się nie zapełnia, nie przejmujesz flagi. Jeżeli flaga jest neutralna, no to wtedy wróg przejmuje tę flagę. Jeżeli nie jest neutralna, jest, należy do wroga, to nic się nie dzieje, tylko po prostu on ma też sygnał, że ty jesteś na fladze. Um, a więc masz mniej więcej sugestię tego, czy, ma, czy, czy ty jesteś z innym gościem i jesteś jeden na jeden, wtedy jest pół na pół, czy może jest paru twoich, paru wrogów i wiesz, których jest więcej. E, także zwracaj na to uwagę, jest to moim zdaniem e, ważna, e, ważna rzecz. E, Jeżeli już biegniesz do flagi, to nie biegnij zawsze koniecznie jako pierwszy i jak najszybciej. E, dlatego, że łatwo cię dopaść. Jako pierwszy wbiegasz, nie wiesz, co się dzieje. Więc jeżeli masz taką możliwość, to puść kogoś przodem. Może to być jedna osoba, może to być więcej. Nie musisz wbiegać na flagę zawsze pierwszy, bo jeżeli na przykład sobie puścisz kogoś przed sobą, to nawet przyjmiemy gorszy scenariusz, znaczy teoretycznie taki gorszy względem tego, że chcesz mieć jak najwięcej punktów, prawda? No, więc gorszy scenariusz, że pierwszy wbiega naprawdę wyjadacz. No to co? Położy gościa i tak naprawdę co? Tylko przejmujesz flagę. Źle czy dobrze? No nie namęczyłeś się, dostajesz punkty za darmowe przejmowanie flagi. Moim zdaniem spoko. A co jeżeli yy, wbiega niewyjadacz? Yy, no to co? Dostaje w czambu, ping, nie ma go, a ty wiesz, gdzie jest wróg. Raz, dwa, że często, gęsto wrogowie zaraz po, e, po zabiciu kogoś przeładowują. Więc masz ten ułamek sekundy, e, zyskujesz, gdyż znasz kierunek, to jeszcze koleś przeładowuje, więc nie może zacząć strzelać.
Więc masz pewną przewagę. E, także wysyłaj wabik, jakąś myszkę przed siebie. Niech sobie biegnie, niech przejmuje, niech biega. Ty bądź drugi, bądź trzeci. E, jeżeli już rzeczywiście też biegniesz na pałę, znaczy, no powiedzmy tak, nie biegnij na pałę. I tu e, kolejny e, punkt, e, szósty. E, więc nie biegniemy prosto na flagę. Odpuść sobie nawet te dziesięć sekund, piętnaście sekund, nawet pół minuty. Jeżeli dobiegniesz bokiem, dobiegniesz do flagi bokiem, możesz zobaczyć, skąd wróg przychodzi od, bo mamy dwa, dwa fronty tak jakby, nie? Więc oni często ci nierozgarnięci biegną na pałę stąd, twoi nierozgarnięci biegną na pałę stąd, e, zderzają się, a ty jesteś z boku, więc widzisz, dwie siły na siebie nacierają i tych wrogów zachodzisz od boku. Jesteś na wygranej pozycji, bo widzisz wroga, on się dla ciebie odsłania, więc jeżeli tylko masz możliwość, to e, zachodź z boku i to się łączy z wcześniejszym punktem, czyli przejmuj flagę na skraju. Kiedy będziesz z boku, będziesz przejmował flagę na skraju, będziesz widział, jak ten gościu wbiega na flagę i szuka. On widzi, ma na wskaźniku, że, przy, że jest tu jakiś koleś, będzie cię szukał, a ty masz go z boku i patrzysz. O, biegnie, pam, już go nie ma. E, także, także tyle. Załóżmy kolejny punkt. E, załóżmy, że mm, e, biegniesz na flagę. E, więc będzie to siódmy punkt. Załóżmy, że biegniesz na flagę i spodziewasz się, że będzie, e, będzie tam wróg. Jakiś, nie wiem, widziałeś strzały, słyszałeś coś, poleciał granat, coś ci zasygnalizowało, że tam będzie wróg, to przestajesz biec. Dlaczego? A mianowicie dlatego, że sprint, czyli przytrzymanie tej gałki na padzie, e, sprawia, że biegniesz i wolniej strzelasz. Żołnierz twój strzela tylko w, jak idzie, jak się porusza, nie jak biegnie. E, więc w, w momencie wciśnięcia, e, kiedy biegniesz i wciskasz spust, to twój, e, wróg, twój, mm, twoja postać przestaje biec i dopiero zaczyna strzelać. Jest to sekunda, ale sekunda robi różnicę. Mm, Jeżeli e, e, wiesz, że będzie wróg, przestajesz biec, idziesz w stronę i wtedy natychmiastowo możesz e, gościa e, zabić, bo wcześniej, no może nie natychmiastowo, ale możesz gościa łatwiej zabić, dlatego że od razu zaczyna strzelać, a nie tracisz tej sekundy na zatrzymanie postaci i rozpoczęcie strzelania. Jak to można wykorzystać? Na przykład taki ostatni, taki ósmy mały punkt, ja to tak robię, że E, udaję, że nie widzę wroga. A mianowicie przemieszczam się między osłonami, bo tak powinno się grać. Przemieszczam się między osłonami i widzę gdzieś w lewej, prawej stronie ekranu kątem oka, że jest tam koleś. Mógł nawet nie zacząć do mnie strzelać, ale on mnie zauważył. Przynajmniej ja powinienem to założyć, że on mnie widzi. Wybiegam za osłonę i nie wychylam się od razu. Daję mu czas albo na reakcję i będzie granat, więc ja unikam go, albo zacznie do mnie biec i będzie myślał sobie, o, widziałem go, on mnie nie zauważył, zajdę go od tyłu, będzie łatwy kill. Otóż nie. Ty po prostu zamarkowałeś, że udajesz, że go nie widziałeś i wtedy on właśnie korzysta z tego, czego ty już wiesz, nie robisz, czyli nie biegniesz do gościa. A on biegnie do ciebie, używa sprintu, żeby dostać się jak najszybciej, a ty wtedy wychylasz się zza rogu i rozwalasz. Masz tą sekundę przewagi, kiedy on biegnie, nie może do ciebie strzelać, a ty wychylasz się za rogu i od razu do niego walisz. Ehm, także to. E, dziewiąty punkt. E, odradzaj się na fladze, która jest atakowana. Czyli widzisz, giniesz i widzisz na minimapie, na, na wyborze punktów odradzania, że któraś flaga jest przejmowana. Odrodź się na niej. No chyba że rzeczywiście realizujecie i macie zgrany team, realizujecie jakiś punkt i przejmujecie jakąś flagę, to spoko. Dobra, najlepiej, jeżeli jeszcze by jakaś przejmowana flaga miała jakichś obrońców, no to spoko, załóżmy, że oddajesz im pole walki. Ale generalnie dobrze jest bronić flag, odradzać się na flagach e, atakowanych. Po pierwsze, są to twoje punkty, bo przy obronie, przy zabiciach w obrębie tego pola przejmowania dostajesz dodatkowe punkty. Dwa, jesteś blisko akcji, oczywiście no, o to wam chodzi, prawda, żeby jak najwięcej punktów zdobywać, jak najlepiej te kile zdobywać. Więc masz blisko akcję, masz od razu wrogów, może nie od razu, ale, ale no, ci wrogowie są blisko, bo mniej więcej w jakim rejonie się mieszczą i do niego dobiegasz i spróbujesz go wyczyścić. A teraz, jeżeli już walczysz, bądź czekasz na walkę, staraj się wykorzystać o, o, to, co otoczenie, czyli to, to, co cię otacza i spróbuj, próbuj, żeby zawsze mieć dwie strony osłonięte, a przynajmniej jedną musowo. Musowo musisz mieć odsłoniętą, osłoniętą jedną stronę. Czyli załóżmy, że masz przed sobą e, sześcian. I to jest jedyna możliwość twojego, twojego, e, obro-, e, twojej, e, no powiedzmy, manewru. Więc staj sobie za nim. Kiedy wychylasz się zza rogu, to najlepiej jest wychylić się i przejść. I w ten sposób nie jesteś, nie wychodzisz tutaj i nie masz osłoniętych wszystkich czterech czterech kierunków, tylko wychodzisz tu, przesuwasz się troszkę do przodu, więc ten, tą jedną ścianę, ta jedna ściana cię chroni od tej lewej, bo kiedy tylko się po prostu wysuniesz za tyłu, to masz lewe, przód, prawo, tył, wszystkie strony masz odsłonięte, więc zawsze, jeżeli jest możliwość, to do przodu się troszkę wychylasz, no chyba że jest wróg i będziesz po prostu wychylał się co trochę i chował się, prawda, no to nie ma sensu wychodzić do przodu, ale jeżeli po prostu sprawdzasz teren, to tu to odpuszczasz, przesuwasz się po prostu za, przesz- za przeszkodę i starajcie się po prostu wykorzystywać to. Jest okno, patrzysz przez okno, nie wychodzisz przez, przez drzwi, które są obok, tylko patrzysz przez okno. Hmm. Zawsze tą połowę masz zasłoniętą, prawda? Więc jak komuś nie idzie celowanie, no to ci nie zdejmie tak łatwo. Um, także tyle. Jedenasty punkt. Graj klasą, a nie graj uniwersalnie. Czyli nie masz wyboru, gra, wyboru bezklasowca, więc grasz pewną klasą. Realizuj zadania dla klasy. Tak jak pierwszy punkt był o tym, żeby realizować cele, tak teraz jedenasty punkt jest to realizuj cele własnej postaci. Czyli jesteś medykiem, rzucaj te apteczki. Nawet nie musisz czasami, jeżeli, jeżeli jeszcze nie za bardzo czegoś rozumiesz, nie chce ci się koniecznie rzucać w, przeciw, w twoich przyjaciół, to rzucaj te paczki gdzie popadnie. Nawet, nawet wyrobienie sobie takiego prostego nawyku jak rzucenie paczki przed rozpoczęciem walki. Czyli dobiegasz załóżmy do flagi, wiesz, że tutaj będzie akcja. Dobiegasz przed rogiem, rzucasz sobie apteczkę i dopiero zza rogu się wychylasz, dlatego że jak się schowasz, od razu masz apteczkę, która będzie cię leczyć, prawda? Dlatego wyrobienie sobie nawyku wrzucenia apteczki przed osłonę, przed rozpoczęciem walki jest bardzo dobre. A poza tym po prostu wrzucasz apteczkę jak najczęściej. Tak samo jeżeli już przejmujecie na przykład flagę, masz chwilę spokoju, porozrzucaj apteczki. Jeżeli masz chwilę spokoju, porozrzucaj te amunicje. Korzystaj z tego, co dostajesz z klasą. I tak samo grając szturmowcem, nie jest to klasa tylko i wyłącznie do strzelania. Masz jedną waż-, jeden ważny obowiązek. Strzelasz do pojazdów, bądź walczysz z jakimikolwiek z pojazdami. Praktycznie wszystkie gadżety, gadżety, jeżeli dobrze pamiętam, nie ma możliwości wybrania kombinacji gadżetów dla szturmowca, która nie ma możliwości walki z pojazdami chyba. Jeżeli dobrze pamiętam, to wszystkie są opcje, że coś tam robią, prawda? Ehm, więc rób to. Jeżeli ja na przykład gram z działkiem przeciwpancernym, więc masz tą pseudo-snajperkę na pojazdy, więc strzelaj do nich. Nawet raz wystrzel-, może raz wystrzelić pocisk, to nie dość, że dostajesz troszkę punktów, dwa, odciągasz uwagę tego czołgu od swoich innych gości. Nawet, nawet nie musisz z nim walczyć. Strzeliłeś, spoko, i czołg wie, dostał stąd, będzie cię szukał, a ty może już nawet nie chcesz z nim walczyć, prawda? Ale on będzie szukał, a ktoś innego może z drugiej strony walnąć, prawda? Więc, więc to, używaj granatów przeciwpancernych, walcz z czołgami, jeżeli masz taką możliwość, bądź jakimiś innymi pojazdami.
Zdarza się, że uda Ci się przy zachodzeniu rzeczywiście na przykład flagi z boku zajść więcej przeciwników od boku. Niestety, ja sam to wiem, dostaję się takiego, takiej jakby euforii i nagle chcesz, mówisz, ale ich znalazłem, ale ich zasadziłem, wszystkich rozwalę. I czasami zaczynasz strzelać do pierwszego lepszego. Otóż trzeba sobie wyrobić manewr, znaczy trzeba sobie wyrobić nawyk taki, że strzelasz do gościa, po pierwsze, albo tego, którego ci, który ci widzi, bo on jest tylko jedynym twoim zagrożeniem, albo strzelasz do gościa, który jest ostatni w rzędzie. Bo z reguły wrogowie są ustawieni przodem na przykład do, do natarcia, prawda? Więc musisz zacząć zabijać ich od ostatniego, od tego, który nie widzi, że ten przed nim dostaje, prawda? Więc zaczynasz strzelać od tyłu ich. Więc zabijasz tego najdalej, później ten, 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 ten i ten pierwszy, który stał na czele, tak jakby dowódca, prawda? Bądź po prostu wabik yy, i z tego jego walisz na końcu. Yy, Trzynasty pechowy punkt, ale ważny. Spotuj, czyli R jeden. Widzisz wroga, naciskasz R jeden. Spotowanie, zaznaczanie wroga. Raz, że łatwiej jest takiego wroga zobaczyć, bo ma nad sobą ikonkę, nie tylko tobie, ale również przyjaciołom z ekipy. Dwa, że dostajesz za to również punkty. Jeżeli nie uda ci się takiego gościa zabić, dostajesz punkty za dostrzeżenie, więc, więc jest to plus. I to się wiąże z tym, że powinno się obserwować minimapę, bo wiesz, co się dzieje na polu walki. Wiesz na przykład, że na minimapie pojawia ci się czaszka, czyli ktoś z twojej drużyny umarł, więc wiesz, że gdzieś w okolicy jest zagrożenie. Odpuść sobie, na pewno nie jest to snajper. Dla, dla, dla twojego dobra. To może być snajper, ale odpuszczasz to. To nie jest snajper. Ktoś jest na fladze. Więc ty jesteś już, jesteś, masz to na uwadze, starasz się grać trochę bezpieczniej i znaleźć zagrożenie. Także obserwuj minimapę, bo możesz zobaczyć czołg, możesz zobaczyć jakąś czerwoną kropkę, co sygnalizuje wroga, bo ktoś go zaspotował, może, bądź może to być na przykład właśnie trup twojego, więc wiesz, że coś się dzieje. Różne rzeczy możesz zobaczyć na minimapie i korzystać z tych informacji, bo są ważne. Czternasty punkt, rzecz, która już mówiłem na recenzji, ale warto ją powtórzyć, szarża z bagnetem nie służy do biegania na długie odległości, bo jest nieopłacalna. Na długie odległości, jeżeli przetestujesz to sobie, na długie odległości osoba, która będzie używać szarży i osoba, która będzie używać sprintu, ta ze sprintem dobiegnie szybciej.
A dwa, może inna opcja, szarże można używać i może się nadawać do uciekania. Kiedy na przykład widzisz, nawala w ciebie czołg i masz przed sobą jakieś miejsce, gdzie możesz się skryć. Wtedy używasz szarży, bo masz przyspieszenie szybkie i dobiegasz za osłonę i chowasz się. Ewentualnie po prostu do zabicia, prawda? No i ostatni, piętnasty punkt. E, korzystaj z czołgania. Czołganie jest opcją, którą dostaliśmy i czołganie jest opcją, z której warto korzystać. Nie zawsze, ale czasami tak. Może zrobię pauzę. E, <clears throat> jest ważną opcją dlatego, że mm, aktualnie jesteśmy na etapie rozwoju gier takim, że y, mamy... To, to wygląda wszystko fajnie, więc kamuflaż rzeczywiście daje radę i można się ukryć. Jeżeli pozostajesz bez ruchu, w bezruchu, to stojąc mimo wszystko cię dobrze widać, ale leżąc, no powiem wam, że różnie. Zdarzało mi się niejednokrotnie, <clears throat> a nawet zdarzały mi się serie, na przykład po trzech, czterech, na przykład na, takich, na takiej mapie, gdzie masz, takiej miejskiej mapie, gdzie są takie dwa mosty C i D i tam dobrze się przejmuje flagi pod nimi. To zdarzyło mi się, że się pod nimi położyłem przy takim małym rumowisku z, z cegieł i autentycznie goście mnie nie widzieli. Wbiegali, przebiegali, szukali gości, którzy z reguły się ustawiają gdzieś tam po rogach tych mostów. Nie widzieli mnie, jak po prostu ściągałem. Czasami mi się nawet kończył magazynek. Ja tam leżałem i ilość gości pistoletem do, dobijałem. Naprawdę, jeżeli masz możliwość, połóż się. Nie musisz cały czas stać, nie musisz zawsze korzystać z mobilności, e, która jest ważna. Bo, bo przy wymianie ognia, jeżeli już stoisz, to korzystaj z tego i się poruszaj. Natomiast jeżeli masz możliwość tak jakby zaskoczenia wroga, no to połóż się. Czemu by nie? Ale musisz robić to z głową, na pewno się nauczysz z tego korzystać i korzystaj z opcji, którą dostajesz. Po to to dostajesz. Także co? Wydaje mi się, że tyle. piętnaście porad. Nie każdą wymieniłem z numerka, ale piętnaście takich małych porad. Nie są to jakieś super ekstra, nie wiadomo jakie porady. I też zastanawiałem się, czy robić to w innej formie. Mianowicie w formie takiego, jak to wszyscy robią, że masz gameplay i tylko tło, bądź jakieś w miniaturze. Ale sobie myślę, nie. Nadal zostajemy przy klimacie piwnej recenzji. Nadal zostajemy, przepraszam, niestety jeszcze troszkę chorobę.
Już minęło dwadzieścia minut, więc trochę już mi tutaj z nosa cieknie. E, mm, więc zostajemy przy tym, e, że, że ja mówię, wy tylko patrzycie na jakiś tam gameplay, który jest w tle. Nie wiem, czy rzeczywiście do, uda się go do stuprocentowo dograć, ale mniejsza z tym, ale piwko mamy, także tyle. Jeśli chodzi tylko o Battlefielda, was nie interesuje piwko, to trzymajcie się na razie. Natomiast dla stałych widzów, no co piwko? Piwko, no sześć i pół procent alkoholu. Eee, India Pale Ale. Mamy tutaj, proszę Państwa, ee, mamy chmiele, chmiele jak Amarillo, Mosaic, Cascade. Mm, mamy słody jęczmienne, pszeniczne. Eee, no, powiem Wam, że dobra rzecz. Nie jest może to tak tanie jak ostatnie, ale powiem Wam, że bardzo, ale to bardzo przypomina mi żywiec A P A. Jest bardziej mętne. Ma bardzo podobny kolor. Może nieco ciemniejszy. I powiem Wam, że bardzo mi wchodzi. Naprawdę bardzo mi wchodzi. Jest to moim zdaniem bardzo dobre piwko. Tanie, bo ja dałem za nie cztery pięćdziesiąt, bo pewnie można też taniej, bo kupowałem w dość drogim sklepie. Taki, no co prawda osiedlowy niby, ale on ma dość duże ceny. Można znaleźć taniej, więc ja na przykład jakiś Simply czy jakimś markecie znajdziecie pewnie za czwórkę ten browar. Więc moim zdaniem war-, warto brać, bo jakościowo jest podobny do, do żywca, a może nawet lepszy. Więc, więc uch, Cornelius nadal daje radę. Są piwka od Corneliusa naprawdę dobre, lubię ten browar. Eee, już kiedyś zasmakował mi, eee, także polecam. Naprawdę Cornelius postarał się eee, i I P A od nich jest całkiem, całkiem e, dobra. Fajna, mętna, kolor fajny, e, bardzo mi podchodzi, taki trochę ciemniejszy, bursztynowy może troszkę. E, och, jest dobry. Mogłoby być trochę piana bardziej, prawda? Ale też na początku go bardzo nie spieniłem, więc mm, dobra. Dobre piwko. Tak samo dobre jak Battlefield. Ostatnio właśnie, teraz był okres świąteczny i myślałem sobie, że dobra, będę grał w Wiedźmina, prawda? Bo trzeba by skończyć dodatek i zrobić recenzję. Co tam? Gdzie tam? Bo staram się robić tak, że raz dziennie przynajmniej pierdyknę sobie tam rundkę w Battlefieldzie.
A zdarzyło się tak, że miałem mega, mega dobrą rundę na początek. Mówię, a jeszcze jedna może. I okazało się, że dobrze, dobrze zostałem, bo e, wszystkie rundy świąteczne miałem masakrycznie dobre. Takie jakieś K D trzy zero, e, nawet jedno miałem jeszcze lepsze. Świetnie, świetnie mi się grało, po prostu świetne wyniki. Choć mogło być to po prostu spowodowane, spowodowane tym, że po prostu raz, że dużo ludzi dostało Battlefielda, bo sobie kupiło i na święta miało czas pograć. Dwa, że ludzie po prostu, którzy normalnie nie mają czasu grać, na święta mają czas, pograli i by było po prostu dużo łatwych celów, więc tak zwanych nubków. Więc może dlatego, ale, ale grało się super przyjemnie, prawie zawsze. Nie, nie było meczu, naprawdę nie było meczu, gdzie byłem, gdzie nie byłem pierwszy w drużynie. E, może nie na serwerze, bo tam też nie zawsze porównywałem sobie dwie drużyny, ale, ale nie było meczu, żebym był, żeby nie był w pierwszej trójce, a wręcz bym powiedział, że pięćdziesiąt procent meczu, meczów byłem pierwszy na, na serwerze, co mi się ostatnio rzadko zdarza. I, i taki mega power, mega fun był z tego, więc, więc nadal staram się jeden, jeden meczek dziennie grać w Battlefielda, a później już przerzucam się na grę, którą powinienem recenzować, czyli w tej chwili jest to e, z serca, co ja mówię, krew i wino, Wiedźmin. Mm. No pewnie jeszcze mi zejdzie, bo wiecie, jak to długa gra jest, więc, więc pewnie jeszcze nie recenzja, ale, ale no gramy, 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 gramy. Eee, także co? Tyle będziemy kończyć. Pozdrawiam serdecznie Majsa, dzięki któremu widzicie mnie w rzeczywistych barwach. Jeżeli komuś się podoba, to jak do Was mówię, w jaki sposób jest, są realizowane materiały, jak się zmieniło, jak to aktualnie wygląda na kanale i dokąd to dąży, to wejdźcie sobie na Patronite, bądź w linku pod filmikiem macie to, jak dotrzeć do mnie i możecie mnie wesprzeć jakąś małą kwotą. Także co? Dziękuję wszystkim wspierającym na Patronite, dziękuję Wam za oglądanie i dziękuję browarowi za pyszne piwko. Mm. Bardzo dobre, bardzo, bardzo. Także co? Tyle. Trzymajcie się. Na razie.